500 plus od samego początku obecnych rządów Prawa i Sprawiedliwości jest kreowana na największe osiągnięcie partii Jarosława Kaczyńskiego. Dosyć niespodziewanie o całym projekcie wypowiedział się Antoni Macierewicz. Były minister stwierdził, że wprowadzenie świadczenia nie byłoby możliwe, gdyby nie postać Jana Olszewskiego. 500 plus miało stać się lekarstwem na problemy demograficzne naszego kraju. Chociaż wielu ekspertów stwierdza, że ten cel nie został do końca wypełniony, to nie można negować faktu, że wiele polskich rodzin poprawiło dzięki programowi swoją sytuację materialną. Wszyscy politycy związani z rządzącym ugrupowaniem od zawsze podkreślali, że projekt ten jest kluczowy dla większości społeczeństwa. Takiego zdania był również Antoni Macierewicz, który wprowadził właśnie kolejną kwestię do szeroko zakrojonej dyskusji o całym projekcie. Niegdysiejszy szef MON zdecydowanie zaznaczył, że taka pomoc dla Polaków nie byłaby możliwa, gdyby nie zmarły przed kilkoma dniami Jan Olszewski. 500 plus nie zaistniałoby, gdyby nie Jan Olszewski. Zdecydowana wypowiedź Macierewicza. Wczoraj odbyły się uroczystości żałobne związane z pogrzebem byłego premiera Jana Olszewskiego. Na mszy świętej oczywiście nie mogło zabraknąć najważniejszych polityków w kraju. Na miejscu stawił się również Antoni Macierewicz, który chciał pożegnać swojego kolegę. Janie, panie premierze, dzisiaj przed tobą chylą się sztandary, salutują żołnierze, Polacy oddają hołd, a politycy przyznają ci rację. Dziś cała Polska nie ma wątpliwości, że twoja postawa, twój program i działanie twojego rządu dobrze przysłużyło się ojczyźnie, trafnie definiowało narodowe potrzeby, było konieczne dla wyrwania kraju z zewnętrznego uzależnienia, powiedział podczas swojej mowy pogrzebowej.
Były minister podkreślił, że politycy wszystkich ugrupowań są dziś zgodni co do tego, że zasługi premiera są dla dzisiejszej Polski bezcenne. Dziś dla wszystkich jesteś bohaterem, wzorem patrioty, człowieka uczciwego i pełnego poświęcenia, dodał. Antoni Macierewicz poszedł jeszcze o krok dalej w swoich rozważaniach. Jego zdaniem, bez działania Olszewskiego obecna władza nie mogłaby wprowadzić zmian, którymi zajmuje się przez ostatnie kilka lat. Nie byłoby programu 500+, bezpiecznych granic, nowoczesnej armii i wojsk obrony terytorialnej, likwidacji bezrobocia i wzrostu gospodarczego. Okazało się, że w bardzo krótkim czasie można zrealizować postulaty, o których mówiono, że są nie do spełnienia, stwierdził stanowczo. Były szef MON podkreślił również wartości, którymi cechował się premier. Według niego, powinny one kierować całą klasą polityczną. Warto pamiętać, że stało się tak dlatego, że łagodność języka, skromność i cierpliwość w działaniu towarzyszyły stanowczości i nieustępliwości, której byłeś i jesteś dla wszystkich Polaków wzorem, wyjaśnił Antoni Macierewicz.